Proszę do chłopaków. No. Zobaczcie panowie, jedna odważna dziewczyna, która u nas jeździ.
Dobry wieczór. Trzymam w ręku kask przechodni i chyba wszystko jest jasne. Witam bardzo serdecznie w Stargardzkim Centrum Kultury, dawnym Młodzieżowym Domu Kultury, na spotkaniu poświęconym zakończeniu sezonu kartingowego za rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Witam bardzo serdecznie zaproszonych gości, witam bardzo serdecznie dyrekcję Stargardzkiego Centrum Kultury, jak również tych, którzy spowodowali, że mamy tyle tutaj pucharów ze sobą. Jeszcze nigdy zakończenie sezonu kartingowego nie odbywało się w tak ładnej oprawie. Wydaje mi się, że uczestnicy, instruktor na taką oprawę w tym roku wyjątkowo zasłużyli. Za chwilę poproszę o głos pana Romana Łodygę, wicedyrektora Stargardzkiego Centrum Kultury do spraw Młodzieży, po to, ażeby również coś od siebie powiedział w związku z dzisiejszą imprezą. Bardzo proszę. Od siebie dodam tylko jeszcze, że jestem bardzo szczęśliwy, że jako kierownik działu technicznego mogę mieć pod sobą, w swoich kompetencjach kierowanie właśnie pracownią motoryzacji kierowaną przez pana Antka Skoczylasa. Jest to powód do dumy i do chwały. Przekazuję ten kask przechodni panu Romanowi i proszę o głos.
Dziękuję. No ja nie potrafię przemawiać, będę musiał się chyba tego nauczyć, bo najwyższy czas na to, ale y, muszę powiedzieć o, o tym, co przez ten cały rok, to właśnie rok szkolny, tak to trzeba określić, przez sezon kartingowy, sezon, y, kiedy jeździliście, jak to się u nas odbywało. Więc bardzo mile byłem zaskoczony, praktycznie po każdej eliminacji pan Antoni Skoczylas, wasz instruktor, przywoził te puchary, które tutaj widać. Co, co dwa, trzy tygodnie zjawiały się u mnie w gabinecie trzy, cztery puchary. Stało tam tego całe mnóstwo. Wszystkie zostały zabrane i są, mam teraz puste półki. Nie wiem, na następny rok teraz są te puste półki. Zobaczymy. Mam nadzieję, że w następnym roku będzie również, będą również zapełnione. Postaracie się, mam nadzieję, o to. Wiem, że zmieniają się warunki, że będzie trzeba trochę sprzętu. Jestem w ogóle wdzięczny panu Antoniemu i wam za to, że na takim sprzęcie, jaki my w tej chwili posiadamy, jest to sprzęt, który ma już kilkanaście lat, potraficie osiągnąć takie wyniki. I za te właśnie wyniki udało nam się, już dzięki panu Antoniemu, zdobyć trochę nagród dla was. Nie tylko te puchary, które tutaj są, ale również nagrody od sponsorów. A jacy to są sponsorzy, to już może powie pan Antoni, bo ja naprawdę nie wiem, nie znam wszystkich. Wiem, że jest tutaj kilku, ale wszystkich nie ma. Było ich kilkunastu chyba. Nagród trochę jest. Proszę, panie Antoni, przekazuję kask panu.
Może jeszcze panu dyrektorowi.
Może pan dyrektor S T K coś powie.
Nie chcę obiecywać tego, co widać tutaj, ale mogę jedno obiecać, że w przyszłym roku przynajmniej jeden, a może i dwa będą nowe. Chciałbym, żeby te gokarty były wykorzystane i przyłożę wszystkich swoich starań do tego, byście dostali nowy sprzęt. Mam nadzieję, że pan Antoni będzie wiedział, co z tym zrobić. Jeszcze raz wam wszystkiego gratuluję. Zwiększenia sukcesów. Nie chcę powtarzać tych komplementów, które już padły, ponieważ je znacie. Dziękuję bardzo.
Ponieważ zbliżają się święta, właśnie święty Mikołaj przyszedł. Co prawda nie jest ubrany w swój właściwy strój, ale zamiary ma chyba te same co szóstego grudnia.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym powitać pana Osipowicza ze Szczecina, też jednego ze sponsorów, a zarazem, yy, który ma u nas, u nas w klubie zawodnika. Tomek, puchar przywiozłeś? No, z wrażenia zapomniał o pucharze.
Pan Osipowicz pomaga nam też bardzo, jak widać. I myślę, że będzie się ta sytuacja utrzymywać. Dobrze, teraz może ja poproszę... Yy... Więc no, najwięcej pucharów zdobył w, tej elimina- w tym sezonie Michał Molenda, bo aż sześć. Za drugie, trzecie miejsce. Później w, w następnej kolejności jest Buszkiewicz Kordian. Trzy puchary. Grocholski Grzegorz. Jeden puchar. Skoczylas Jarosław. Dwa puchary. Cieślicki Mariusz. Dwa puchary. Drużynowo. Za drugie miejsce w tych eliminacjach dostaliśmy pięć pucharów. Teraz może wymienię tych naszych wszystkich sponsorów tutaj. Więc pan Osipowicz jako jeden sponsor, pierwszy. Kawiarnia Dżent ufundowała śliczny kask dla najlepszego zawodnika i on będzie w tym kasku jeździł, czyli z tego wynika Michał Molenda.
I od czasu do czasu pan Antoni oczywiście.
Jak mi da potrzymać na głowie. Następnym sponsorem jest pan Ryszard Kowalski. Firma Szopa, jak widać tutaj na reklamie też. Pani Naumowicz, P Z U. Przepraszam z wrażenia, nie wiem, czy pana Alberta Kowalskiego też wyczytałem, czy nie. Ale pan Albert Kowalski obecny tutaj też jest sponsorem. Może, żeby nie było zamieszania z tymi pucharami, to tak po kolei stoi. Pierwszych pięć, sześć pucharów Michał Molenda. Teraz nie będziemy po prostu ich... Oj, każdy chłopiec otrzyma je na pewno, przyrzekam. Może teraz tylko wyręczymy te drobne nagrody, upominki dla y, zawodników i będziemy dalej się bawić. No,
Więc Michał Molenda, prosimy bardzo. Gorące brawa! Michał, Michał.
Proszę bardzo. Gratuluję.
Przepraszam, Michał, zaczekaj. Jeszcze pan Lachowicz ufundował takie śliczne rękawice. Skórzane.
Brawa dla Michała.
Buszkiewicz Kordian. Buszkiewicz Kordian.
Kordian Buszkiewicz przygotuje się do odebrania nagród. Prosimy Kordiana. Brawo, Kordian! Grzesiu Grocholski. Prosimy do nas po nagrody. Brawo, Grzesiu.
Grzesiu, żebyś więcej na, w tę torbę ładował.
Brawo dla Grzesia. Nieszczęśny braw. Być może rzeczywiście z nich wyrosną kierowcy Formuły pierwszej. Kto wie, kto wie. Tyle się zmienia u nas w kraju. Może przy M D K wybudujemy tor właśnie dla Formuły pierwszej?
Ym, tor jak tor. No dobrze, teraz będzie ja.
Jarosław Skoczylas, zbieżność nazwisk nieprzypadkowa. Tak jest. Po tatusiu. Ma to w genach. O Jezu, jakie ciężkie. Proszę bardzo.
Cieślicki Mariusz.
Mariusz Cieśliński, prosimy do nas. Nie ma jeszcze, poczekamy na Mariusza.
To ten młody jest?
Nie, do, nie dojechał jeszcze po prostu.
Jest młody? Tomek. Tomek Oś.
Tomasz Osipowicz, prosimy. Brawa dla Tomka. To po znajomości już w reklamówce Tomek dostaje. Piotruś Nowak, prosimy do nas. Brawa dla Piotrka.
Mhm. Tak, Piotr właśnie wybrał mu drogę. Zapisuje się do koła fotograficznego, jest aparat.
Nie, nie, nie. On jako mechanik będzie robił zdjęcia w wolnych chwilach.
Aha, rozumiem, dobrze. Teraz Paweł Kaczmarek, prosimy. Brawa dla Pawła. Brawo.
Jedyny zawodnik, który nie zdążył pucharu wymienić.
Mhm. No jeszcze ma na to czas w przyszłym sezonie.
Dwa razy dopiero startował.
<laughs> Gratuluję. Na razie, jeśli chodzi...
Te nagrody, co tu leżą,
Tak, tak, tak. To do mikrofonu proszę.
te nagrody, co jeszcze tam leżą, takie narzędzia, e, ufundowała nam firma znana, bo wszy-, chyba wszystkim, P Z U. Do pracy w klub P Z U.
P Z U.
Do pracy w, tu u nas w klubie. To są takie drobne narzędzia, śrubokręty, tam piłki i takie różne rzeczy. Bardzo przydatne nam. Z góry i dziękujemy i prosimy o więcej dla, od sponsorów.
Każda śrubka, każda złotóweczka jest nam potrzebna, a wydaje mi się, że działalność pracowni motoryzacji jest na tyle unikatowa. Nie ma zbyt wiele takich ośrodków w naszym województwie i w ogóle w regionie. Myślę, że należy to pielęgnować i dokładać wszelkich starań, ażeby ta pracownia istniała i osiągała jeszcze piękniejsze sukcesy niż to miało miejsce w tym roku. Teraz po raz trzeci zapraszam wszystkich do degustacji tych pyszności. Myślę, że już nie będę musiał tego robić po raz czwarty. Jeszcze pan Antoni chce coś powiedzieć.
Akurat teraz w telewizji widać ten nasz tor, na którym my tutaj trenujemy. Razem z pieskami, z ludźmi, którzy przechodzą. Jest szansa, żeby to rozbudować, poszerzyć. I do tego chcemy wciągnąć różnych ludzi. Między innymi P Z U, dyrekcję. Myślę, że przy pomocy ludzi, którzy no, są życzliwi, zdążymy to zrobić no jeszcze w tej pięciolatce. Tor, jak widać, jest nie za ciekawy, jest bardzo wąski, krótki. Chcemy też zrobić przy M D K u tor taki, na którym będzie można zdobywać prawo jazdy na rower i motorower. I będziemy wspólnie jakoś to tam, myślę, że, że nam się to uda.
Co?
I coś pomoże.
No świetnie. Bardzo prosimy.
Nie chciałem pierwszy zabierać głosu, bo pan prosił sponsorów, ale skoro zostałem, no, można powiedzieć, zmuszony, to chciałem bardzo podziękować za zaproszenie na to miło, na to miłe spotkanie, które, jak słyszałem, jest po raz pierwszy zorganizowane w tak uroczystej oprawie. Chciałem pogratulować wszystkim chłopcom, tym, którzy wygrali tyle pucharów, i pozostałym zawodnikom. Podziękować w ten sposób, że no, podejdę do waszego trenera i uścisnę mu rękę. Korzystając z okazji ze spotkania z wami, chciałem powiedzieć, że mam nadzieję wspólnie tu z panem Antonim, że uda nam się z innymi ludźmi zorganizować na terenie tutaj przy Młodzieżowym Domu Kultury, teraz chyba Stargardzkie Centrum Kultury, miasteczko ruchu drogowego i plac manewrowy, na którym można by było zdawać egzamin na kartę rowerową i motorowerową. Będzie to kosztowało trochę z naszej strony, nie tylko zresztą z naszej, bo i naszych tych znajomych, którzy chcą doprowadzić do tego, trochę zabiegów. Zobaczymy, czy nam się uda. Mamy nadzieję. Trzeba by było po prostu urządzić plac manewrowy zgodny z przepisami rozporządzenia ministra komunikacji. Podobny to byłby, jak widziałem na filmie tutaj w telewizorze, tam gdzie w Szczecinie braliście udział w zawodach, jest po prostu namalowana taka ścieżka ograniczona dwoma liniami białymi z ósemką i to by musiało być namalowane na placu manewrowym, bo oprócz tego egzaminu praktycznego na placu manewrowym trzeba zdać później egzamin z jazdy no, w takim imitowanym ruchu drogowym, który by odbywał się na terenie miasteczka ruchu drogowego urządzonego obok tego placu manewrowego. No jeżeli Da radę zrobić plan takiego zagospodarowania i w miarę no, tani, to znaczy jeżeli znajdziemy na to pieniądze, to prawdopodobnie takie miasteczko by tutaj powstało. Marzenie któregoś z Was i tak jak tu powiedział któryś tu z panów, nie pamiętam, być może kiedyś trafi do formuły pierwszej, czego życzę. Dziękuję za udzielenie mi głosu, no i mam nadzieję, że uda nam się doprowadzić do tego, żeby to miasteczko ruchu drogowego tutaj było. Jeszcze raz serdecznie gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do osiągnięcia takich sukcesów sportowych i życzę jeszcze lepszych w przyszłym sezonie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Dziękuję bardzo.
Ja może tylko dodam taką drobną małą uwagę, że o ile mam wiadomości dobre, z dobrej ręki, taką kartę rowerową czy motorowerową można tylko zdobyć w Pyrzycach. W okolicy nigdzie. Panie Wojtku, proszę.
No, Dwa zdania, trzy.
World.